Tak, no i mamy tuż przed stadium Paldea Evolved mamy jeszcze piekielnie mocne sytuacje boosterowe. I wiecie co? Chyba je otworzymy. Zawieruszyły się, no. <laughs> Przy tej ilości to jest możliwe. Dobra. Szkoda czasu, szkoda gadania. Jak tak, to tego Taurosa nie mogłem złapać. A jak już go mam, to kurde, w kolejnym boosterze. No pięknie, po prostu pięknie. Siła mroku. Uwaga. I mamy Sneasela, Gothitę, Marila, Wingua, Special Energy, Special Therapy, Ceruledge, Pincurchin i tak, brakowało nam tego Pikachu. Znowu jest ten Pikachu, ten gwiaździsty Pikachu. Tak, oczywiście był nam on bardzo potrzebny i na pewno był tu po prostu niezbędny, no co tu dużo kryć, no. To jest tak zwany pika, pika, pika. O nie, Pikachu! Dobrze. Piękne chłopaki. Jakiś trener by się przydał. No dobra, no. Miła, miła informacja. Wesoła taka. Złota. <laughs> Bardzo ładna, złota informacja nam tu wyskoczyła. Chłopaki z Media Expert, wiecie, no, wiecie, rozumiecie, no. Żeby trafiać, trzeba otwierać. A to dzięki uprzejmości małego sklepiku z zabawkami z lekkim rabacikiem.
I uwaga. O, no, no. No był plan, ale trochę nie wyszło. Dobra. Słuchajcie, najzabawniejsze będzie, jak wiecie, co ja tu trafię? Jakiegoś takiego Saguro w altarcie, albo gdyby tak na przykład, no na przykład tą taką smutną zimową panią trafić w altarcie. Jak ono się nazywa? Ktoś wie? Pamięta ktoś? No niby zima. Fantastyczny fokus. No, to plan był, jak zawsze. Wykonanie już troszeczkę siadło. Ale tak jest, jak się zamyka booster boxy. Zdarza się po prostu, że niestety końcówka jest mierna, wierna i wierna. No. O! O! Ten pan mnie tu po prostu z lekka zaskoczył. No dobrze. Tak jak mówiłem, mierna, wierna, ale wierna. No i to by się zgadzało. Bardzo ładny Quaxwell X, Skeledirge, Złoto i Pikachu X. Także pozytywnie.